Ekipa.
Ludziska, z tej strony Sofia i dzisiaj będziemy testować wszystkie produkty ekipy. Z wyjątkiem pączków ekipy, bo nie ma nigdzie w moim mieście. Pierwszy, który będziemy testować, to będzie o ten tutaj, lód ekipy cytryna. Dobra, już biorę loda. Otwieram. O, mam już tu taki tu duży, zobaczcie. No i zaczynamy testować. Oczywiście strzela. Jak zawsze.
Od 1 do 10, ile dajesz?
No takie 5,5, 6.
6 na 10.
Teraz bierzemy się za drugiego. Muszę go otworzyć tam.
Ale pachnie.
No.
Truskawką.
No bo to jest truskawka. Zaraz sobie go posmakujemy i stestujemy smak.
Ale on fajnie wygląda, fajnie.
No bardzo. Taki duży. Bardzo czerwony. Dobra, ja sobie teraz go skosztuję. Bardzo dobry. Truskawka jest przepyszna. Mocne 9. Bierzemy już kolejnego pomarańcz. I będę oczywiście musiała znowu otworzyć. Ciekawy jaki dobry będzie, czy nie. Zobaczy się. To ja już go wezmę. Dobra, i skosztuję. Zobaczymy. Jaki dobry. Ugryzłam już. Muszę zmienić.
Ale dobry. Kurde, dobry taki. Lubię. Bardzo dobry ta pomarańcza. Zastanawiam się, czy dać 10, bo jakby przepyszny jest. No, to będzie no też w sumie 9, bo taki nawet dobry. No i to chyba będzie na tyle z tego loda, bo jeszcze tam mamy dwa i jeszcze napoje.
Dobra, to do następnego lodu.
Biorę kolejnego loda, jest to jabłko. No, oczywiście otwierzyć trzeba. Tu mi pomagają. Oj, jest nisko. No, tu już bierzemy. No i teraz będziemy go smakować. Smakujemy. Ale dobry. Jabłko jest przepyszne. Bardzo dobry. Będzie to. Daję ocenę 10 na 10, bo taki bardzo dobry i idealny. Widzimy się, jak go już zjem. I to już jest ostatni lód ekipy. Oczywiście tu mamy jeszcze picia, ale lód to jest ostatni. No, proszę, otwieramy. Ciekawe, jak będzie smakował. Oczywiście.
Podobnie do jabłkowego wygląda, nie?
No jasne, bo tu jest takie. No praktycznie to samo, bo to jest tylko kwaśne bardziej. I oczywiście smakujemy, już się ubrudziłam. Ja to jestem mądra.
Dobra, dawaj.
Ale dobry ten lód. Taki kwaśny, taki dobry. Ocena 11 na 10, no. Przepyszny. Uwielbiam takie. Tutaj macie lody od najlepszego do najgorszego według mnie. Oczywiście wszystkie 5 lodów. Dobra, pora się zabrać za picie ekipy. Oczywiście najpierw za cytrynę. Dobrze. Otwieram. No dobra, już otworzyłam i teraz będę smakowała.
No i podobna do napoju 3 cytryny. No i moja ocena to będzie 9 na 10. No i tak to wygląda w szklance. Zobaczcie sobie. No po prostu jak żółte jest. Nie? Kolejny napój ekipy, a zarazem ostatnia rzecz z i tego, bo oczywiście pączków to my dzisiaj nie mamy. No, już otworzymy. No i teraz oczywiście będę smakowała. Trochę taki słodki bardzo, ale moja ocena to będzie też 9 na 10. I tak to się prezentuje w szklance. Możecie zobaczyć.
Jakie różowe.
No, bardzo. W ogóle ja myślałem, że to będzie czerwone, a to jednak okazało się, że to jest różowe. No i to jest na tyle w tym odcinku. Jeszcze się zobaczcie na wszystko, co napoje ekipy i lody. No i ogólnie spić cytrynowy jest lepszy. No i zostawcie lajka i subskrypcję. No i cześć.